Siemanko, witam na kanale. Zaczynamy nową serię. Kupiłem swoje pierwsze auto na licytacji na Coparcie. I nie jest to ta BMK. Kupiłem Suzuki Jimny z 2008 roku. Na chodzie, aczkolwiek jakiś problem ma, czy to z silnikiem, no to się okaże. Ma lekki brak mocy. No będziemy działać. Mam zamiar zrobić taką małą serię. Odrestaurować go troszeczkę, chociaż jest w bardzo dobrym stanie, ale zrobić mu porządne serwisy i tak dalej. Przede wszystkim dojść, w czym jest problem. Później, jak już będę go miał odpalonego, bo bateria jest całkowicie wyładowana, rozładowana, bo stał długo na placu, na Coparcie. Odpalę go sobie i później w środku pogadamy, jaki plan co do tego autka, i mam nadzieję, że wyjdzie nam jakiś fajny materiał. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, udało nam się go odpalić. Ogólnie w środku syf niesamowity. No ma takie podwyższone trochę obroty. Nie będę go za długo męczył, jeszcze słychać chyba pompę wspomagania wyjącą, także zobaczymy, czy jest za mało płynu. Wyposażenie nie najgorsze, ma klimatyzację, elektryczne szyby, 177 tysięcy kilometrów przebiegu, półskórzane fotele, niestety nie mają akurat ogrzewania. Co tu jeszcze? No mówię, środek będzie całkiem do wybebeszenia, do wyczyszczenia. Chwilę zajęło mi odpalenie, bo ma taki śmieszny immobilizer jeszcze starego typu. I zaczął mi tu wyć alarm i tak dalej. No mówię, autko ostatnie było 101 aut na licytacji, to było 101. Przegapiłem niestety, nie przegapiłem, no przelicytowali mnie z dwoma innymi autami, które próbowałem licytować. Chciałem wylicytować Jaguara i Kiję jeszcze, ale niestety poszły za trochę więcej niż miałem przeznaczony budżet. No ale cóż, Jimny się trafił, dosyć rzadko spotykane auto tutaj w Irlandii. Fajny mały samochodzik, muszę przyznać, że mi się podoba. I tak jak mówię, w opisie aukcji było napisane, że ma brak mocy, że jeździ, ale nie ma pełnej mocy. Tydzień przed licytacją byłem też tam na placu, obejrzałem sobie wszystkie te autka, włącznie z tym. Wtedy nie odpalił. Myślałem, że nie ma paliwa, bo był całkowicie pusty, ale teraz się domyśliłem, że przecież ten immobilizer nie był włączony. Kręcił ładnie, sprawnie, szybko, ale nie odpalił.
No zrobiłem taki mały research, poszukałem na forach, na polskich, na zagranicznych, co to może być, żeby się nie wpieprzyć w jakiś całkowicie zajechany silnik. No i usterek może być kilka, podobno popularne jest tutaj pękanie katalizatorów. No to może być pęknięty katalizator, wtedy on blokuje przepływ spalin, no i to auto będzie się dławić. Może być po prostu coś z układem zapłonowym. Któraś z cewek nie domaga lub po prostu dawno nie był serwisowany i już padają, świece są stare, jakieś zasyfiałe i nie podają iskry zbyt mocnej. No może być też coś z lambdami, że może być zepsuta i idzie zła mieszanka paliwowa. No zobaczymy. Myślę, że mam nadzieję, że się ogarnie <laughs> bez potrzeby rozbierania silnika czy też wymiany jego. No mówię, to będzie taki na początku weekendowy projekcik, bo jednak pracę od poniedziałku do piątku też mam. Także troszkę po godzinach będę przy nim dłubać, trochę na weekendzie. Przegląd kończy się za parę dni, ale to dobrze znaczy, bo oznacza, że rok temu go przeszedł, czyli nie jest najgorzej. Co prawda już tutaj patrząc od spodu, niestety wydech jest do wymiany końcowy. Tak, także ten wydech, wyjąca pompa wspomagania, to się później okaże, czy to nie ma płynu, czy pompa siadła. W razie czego to znalazłem już na internecie jednego takiego na części. Spód nie jest źle, ogólnie no nie udało mi się nagrać, jak ładowali nam go na lawetę, ale no tymi autami z Coparta nie można jeździć nawet po placu, także takim wielkim wózkiem widłowym załadowali nam go. Na szczęście tutaj tak mniej więcej w tym miejscu i gdzieś tutaj za ramy podłapali, także nie popieprzyli za bardzo niczego, bo to czasami mówię, mogą próg się potrafi wgnieść i tak dalej. Gdzie niegdzie są takie miejsca, że na przykład tutaj, że zaczyna sobie odchodzić ta antykorozyjna powłoka. Także on tutaj wszystko będzie doprowadzony do fajnego stanu. Tu wszystko jest jak na Japończyka w naprawdę nie najgorszym stanie. Nic nie jest w ogóle, nie są pogubione żadne plastiki. Wiadomo, jakieś takie małe obcierki parkingowe. Klosze lamp są dosyć mocno spękane. Nie będzie szło tego wypolerować, ale zobaczymy, jak wiązka światła będzie równa, to się je zostawi. Lekko się przepoleruje.
A jak wiązka nie będzie ładna odcięta, no to najwyżej klosze zamówię, bo podejrzewam, że te lampy da się rozkleić i zmienić. No i taki plan na ten samochód. Na początku tak sprawdzałem je na necie, jest ich mało i myślałem sobie, ja tylko kupię, naprawię ten problem z mocą i go wystawię, ale pomyślałem, że jak jest ich tak mało, to jak go ładnie dopieszczę, zrobię mu pełen serwis, to może fajny zysk na końcu będzie z tego auta. Aha, no i tutaj prawdopodobnie ja go kupiłem ogólnie z czystym tytułem, bez żadnych tam kategorii, ale myślę, że ktoś kiedyś próbował się do niego włamać. Bo czytałem też o nich, że te zamki lubią same z siebie, gdzieś tam taka podkładka jest z tyłu, która je trzyma i one wypadają, ale to jest zbyt pogięte, <laughs> żeby sobie tak samo wypadło, także myślę, że ktoś tutaj kiedyś próbował nam Jimnego zajumać. Środek no trochę zarósł, przez to, że auto stało długo na placu, no długo, około miesiąca. Także najpierw zajmiemy się silnikiem, sprawami mechanicznymi, a na końcu zrobię mu mały detailing, wyjmę fotele, wypiorę dywany, fotele również, wszystkie plastiki doprowadzi się do porządku. Podsufitka w miarę spoko, parę tylko plamek. No i zobaczymy, co to będzie. No jeszcze po robocie chwilę zostałem. <clears throat> Ładowałem akumulator w nim cały dzień. Odpala teraz ładnie. Na lunchu mnie korciło, więc sprawdziłem tylko świecę. Zdjąłem tą pokrywę i sprawdziłem świece. Cewki wyglądają jak nowe. Świece były troszkę takie zapocone olejem, gwint sam, ale świece same w sobie wyglądają na prawie nówki, także myślę, że ktoś tutaj albo po prostu niedawno robił serwis, albo już próbował szukać problemu i zaczęli właśnie od świec i tych cewek. No ciężko stwierdzić, byłem się nim karnąć. Nie mam porównania niestety, jak jeździ taki sprawny Jimny. No to jest automat, terenówka na takich dużych kołach, więc też nie ma się co spodziewać, że to jest jakiś demon prędkości. No niby biegi chodzą ładnie, fajnie wszystko przerzuca biegi, zrzuca na dół, daje sobie na wyższe, wszystko płynnie, bez stuków żadnych. No jak się jedzie tam powiedzmy z 60, depnie mu się do końca, no to zrzuci parę biegów. No i tak powoli ta wskazówka prędkości idzie do góry, no.
Chyba trochę za wolno, nie wiem, musiałbym chyba sprawdzić, jaki one miały czas od 0 do 100 i sprawdzić samemu. Jeśli jest dużo wolniej, no to znaczy, że to jest problem, no ale to tak w sumie jeździ się tym autem spoko, nie wiem, no naprawdę, to jest 80 chyba 5 koni. Nie wiem, jak szybkie to powinno być, także no dzisiaj tak sobie go jeszcze raz oglądam na spokojnie, bo mówię, z rana to trzeba było do roboty iść. A tak to trzyma obroty na 2000. Jak już się rozgrzeje i jak się na bieg wrzuci, to spadają te obroty. To jest taki zaworek tutaj od właśnie obrotów na luzie, czy tam na biegu jałowym, na postoju. Będę chciał to rozebrać, wyczyścić, ale to niestety jest tak skonstruowane, tu idą wężyki od płynu chłodniczego, także no mówię, dzisiaj już jest wieczór, to nie będę ruszał, ale zdejmę tak samo przepustnicę, wyczyszczę ją i tak to wygląda. Mówię, ten katalizator, no jak się jedzie, słychać ogólnie ten dziurawy wydech. Słychać go, pierdzi sobie troszeczkę i też na dziurach stuka, bo tutaj już jeden już się urwał zaczep i sobie stuka, ale na szczęście to można wymienić tutaj samą tylną sekcję, tą puchę i będzie git. No ogólnie plan co do tego auta, pozamawiam części, zrobię mu tak czy siak pełen serwis, zobaczę, jak świece nie będą jakieś mega drogie, to kupię nowe, te sobie zostawię w zapasie. Także wymienię mu świece, filtr powietrza jest zajechany, filtr powietrza też do wymiany, filtr oleju, olej oczywiście, może mu jeszcze zrobię płukankę silnika. Tak jak patrzyłem tutaj przez korek oleju, tak dosyć fajnie widać krzywkę tutaj wałka. No tak moim zdaniem nie jest najgorzej. Wiadomo, no to jest jedna tam z wielu, ale jest gładziutka, błyszcząca. Także myślę, że żadnych tam no tragicznie nie może być z tym silnikiem, bo mówię, silnik sam w sobie pracuje ładnie, równo i jedzie, także no mówię, odbiegając od tematu. Także wszystkie filtry, olej, świece, filtr kabinowy, no to taki zwykły, pełny serwis mu po prostu zrobię. Ale jeszcze chcę zmienić oleje w przednim dyferencjale i w tylnym, w skrzyni rozdzielczej i w skrzyni biegów, tak żeby fajnie będę miał to wszystko na rachunku, żeby zostało wymienione.
I później wiadomo, to jakoś wpłynie na cenę sprzedaży. Z mechanicznych rzeczy to właśnie taki duży serwis. Spód troszeczkę zakonserwuję. Te, że tak powiem, te nogi ram. Wnętrze całkowicie robi wyjazd. Przednie, tylne fotele zostaną wyjęte, wyczyszczone, poodkurzane, pomyte. Jest w nim po prostu taki smród stęchlizny od długiego postoju. No poza tym nie jest takie zniszczone. Bardzo kierownica trochę od słońca dostała u góry. Ale to już mówię, to takie 13-letnie auto, to też nie ma się co czepiać wszystkiego. I zamówiłem dzisiaj, znalazłem na internecie, ktoś na części takiego sprzedawał, więc kupiłem cały zestaw zamków i stacyjkę z dodatkowym kluczykiem, ale zrobię po prostu tak, że wymienię same zamki tutaj w tych drzwiach, w bagażniku i w tych drzwiach i będzie osobny klucz do otwierania go z klucza i osobny klucz do odpalania, ale on ma tak czy siak, w oryginalnym kluczu jest na guziki centralny, także mówię, to ten klucz tutaj w drzwiach to będzie używany tak sporadycznie, bo nie chce mi się wymieniać stacyjki, bo niestety tamten drugi klucz z tego zestawu, co przyjdzie, jest taki zwykły, plastikowy, bez guzików i no jak ma być oryginał, to niech sobie będzie ten oryginalny. I zamówiłem tak samo te brakujące tutaj do bagażnika uchwyty do składania foteli. Gościu miał obydwa oryginalne, także fajnie. No i mówię, no, będziemy działać. Zbliża się weekend, także przyjadę, wezmę go na podnośnik. Postaram się, może uda mi się rozkręcić ten katalizator, bo jak sprawdzałem tam od spodu, on się trzyma tutaj na dwóch śrubach na tym łączeniu i tutaj. I to wychodzi nam taka długa rura z tym katalizatorem. Potrząsnę nim trochę, zobaczymy, czy poświecę do środka, czy coś tam jeszcze jest, czy już wypadło. No mam taką cichą nadzieję, że to będzie jakaś taka pierdółka właśnie, jak, no mimo że katalizator nie jest tani, ale wolałbym wymienić go i wiedzieć, że to już jest wszystko, niż tutaj się bawić, bo czytałem, mówię, to mogą być właśnie no wtryski, to mogą nawet być. Aha, no i podpinałem jeszcze komputer. I właśnie nie ma żadnego błędu. Albo ktoś wykasował, ale kompletnie nie ma nic ani w pamięci, nie ma żadnych błędów, jeśli chodzi o sterownik silnika, skrzyni biegów. Dziwne.
Dziwne, dziwne. Może mu tak naprawdę nic nie jest. <laughs> Mówię, będę musiał wziąć z kumplem, pojechać, stoper niech włączy i sprawdzić, ile on ma do setki, bo może naprawdę nic z tym samochodem nie jest. Może potrzebuje być troszeczkę dopieszczony, wyczyszczony i dobry serwis zrobiony. Także to się okaże. No dobra, zamykam na dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Nara. Palił strzał. Dawaj! Kurka, zaraz się droga skończy. Jest!